Dzień dobry, kochani.
Siemanko.
Witamy Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj u nas spóźniona premierka, bo po maratonie chcieliśmy sobie odpocząć, zrobić dzień przerwy od zdrapeczek i dodatkowo do premierki dorzucamy Paradiso. Na prośbę Gosi, naszej widzki, prosiła, aby zdrapać za jej wygraną na live'ie Paradiso z numerkiem siódmym. Dlatego na koniec zostawimy sobie Paradiso. A dzisiaj mamy pięć sztuk świątecznego kalendarza. Oczywiście nowa zdrapeczka. Pięknie tutaj no, ozdobiona z tyłu.
Prezenciki.
Stopnie wygranych wyglądają następująco.
Pokazuj numerki.
Właśnie, zdrapki kupiłam w Suwałkach i z wachlarza pani wybrała szóstkę i szesnastkę, a mi, ja wybrałam trzy i mi się wylosowała siedemnastka, dwadzieścia jeden i ósemka. No to co, ja chyba zacznę od tych, co pani tutaj nam wylosowała.
No to dawaj. Jak zoom robisz ogólnie?
No właśnie, nie wiem, jak to teraz zrobić.
Tak, czy...
Nie no, myślę, że trochę zbliżymy, co? Coś takiego i będziemy przesuwać.
O, elegancko będziesz przesuwać.
Dobra, no to co?
I co szukamy?
W pierwszej grze szukamy gwiazdki.
Pokazuj, co szukamy.
Tutaj widać.
O, dobra, dobra.
No i szukamy w gwiazdki w polach od jeden do dwudziestu czterech. Mamy tak, piernika.
Święta, święta.
No, fajna zdrapka, czekałam na nią. Tu nie mamy. Pod czwóreczką mamy kartkę. W piątce jest bałwanek.
A to patrz, ponumerowane. Widzisz numerki trzy, pięć.
No tak, no numer okienka.
Ostro.
No, ty jeszcze jej nie drapałeś.
No nie, nie.
Ja kiedyś drapałam. Co dalej? Tutaj nic. No ciekawe, czy będzie gwiazdka. O, jaka choinka ładna. Aniołek. Kominek. Pod dwunastką mamy dzwonek. Pod trzynastką kożuch. Tutaj mamy skrzata.
A to patrz, dwie gry i bonus.
No. Tutaj mamy świecę, kulę, ciuchcia.
Ciuch, ciuch.
Tutaj rękawica. Aż mi się przypomniała Litwa.
No.
O ja. Czapka. No.
A gdzie ten twój e, gwiazdka?
No właśnie nie wiem, nie ma. Renifer, skarpeta, łyżwa. No i trąbka. Dobra, no to tutaj nie mamy nic. Teraz mamy tak. Pole. Tutaj mam trzy takie same kwoty, tak?
Tak jest. Leć, szukaj, szukaj.
Dobra. I mamy tak, trzysta, tysiąc i dwie dyszki.
Tu mamy trzysta, tysiąc.
No. A dalej sto pięćdziesiąt. No, wszystko różne.
Różne, różne. I różne, i różne.
No to już nie będzie. Dobra. No to bonusik, ostatnia szansa. Szukamy Mikołaja.
Mikołaj. Co mamy?
Oj, oj, konik jakiś. No to chyba kontrolne różne.
A to tu kontrolne? Jedno. A gdzie więcej?
Czekaj, gdzieś tu pewnie.
Tu? Tu kod.
Zaraz znajdziemy.
Oho. Szukaj, szukaj. O.
O, jest. C B G. Dobra.
Tak, pusta.
To daj kolejną to, co pani wylosowała.
Dawaj, dawaj.
Szesnasteczkę. No to sprawdzamy. Co tu mamy? Kula.
A fajnie tu na samej górze trafić gwiazdkę. Bo jak, jak na choinkę nakładasz na górę gwiazdkę.
No. A, no tak, na samej górze. A żeby, albo tak pod każdym okienkiem gwiazdkę, żeby była, nie? Czapka, skarpeta, kartka i renifer. No to zjeżdżamy w dół. Tu mamy pod dziewiątką kożuch, dalej piernik, no i dzwonek. Pod dwunastką mamy łyżwy, stroik, no i sople. Pod piętnastką mamy szyszki, dalej mamy świecę i bałwanka. Pod osiemnastką co mamy? Kominek. Tu mamy choinkę i rękawica. No ostatnie cztery okienka. Skrzat, bęben, ciuchcia i aniołek. No to gwiazdki nie ma. No to sprawdzamy trzy takie same kwoty.
Szukaj kwoty.
Mamy tak pięćdziesiąt,
Tysiączek.
tysiąc, no i dyszka. Dalej mamy.
No i różne, różne.
Uuu, zobacz.
Wszystkie różne.
No, dobra. No to Mikołaj będzie czy nie?
Co mamy? Lampki.
Lampki.
G.
G.
Na górze tak N K.
N K. Dobra.
Pustak, pustak.
No to pani wybrała puste, ale to nic. No to sprawdzamy moje wybory. Siedemnastka teraz. No to zobaczmy, czy będzie gwiazdka, czy nie. Mamy kominek. Tutaj lizak. Piernik. Sanie. Bęben. I zjeżdżamy w dół. Pod szóstką trąbka. Tutaj kula i choinka. Dalej mamy ciuchcie, renifera, kożuch. Co dalej? Kartka, łyżwa i rękawica. Dalej mamy skarpetę, czapkę, dzwonek.
No i gdzie ta gwiazdka?
Jest! A chciałam powiedzieć, czy zadzwonimy dzisiaj.
Dobrze, dobrze.
Jest gwiazdka, dobra. Dalej mamy skrzata, aniołka. Tu mamy szyszki.
No to chyba kilka gwiazdek może być, nie?
Może. No, ale mamy jedną, dobra. No to sprawdzamy trzy takie same kwoty. Znaczy, o, jak wysoko. To kontrolne będą gdzie indziej teraz.
No. Pewnie na dole.
No.
Gdzieś pod spodem.
O!
O, dyszka, dyszka.
I co to będzie?
O, i co, dyszka? dziesięć złotych?
dwadzieścia.
dwadzieścia. <laughs> No dobra, no to jeszcze Mikołaj.
Mikołaj.
A mamy lampki. No dobra, no to sprawdzamy, co pod gwiazdką.
No to sprawdzaj, sprawdzaj.
I mamy dyszkę. Dobra, to teraz szukamy kontrolnych.
Sprawdzaj kontrolne. Jakie ciekawe, jakie na dyszki są.
O, gdzie one teraz będą?
<laughs> Nie ma.
O, jest B.
O, jest B. To B, B, B.
No to może tu? Nie.
Nie, tu.
Tu, dobra.
Jest B, B, B. Zgadza się.
Dobra, mamy dyszkę.
Lecimy dalej.
To już będzie czwarta, tak?
Tak jest.
Przedostatnia, dwadzieścia jeden. Dobra, no to szukamy gwiazdki. Mamy rękawice, aniołka, łyżwę. Dalej mamy kominek.
Dobrze, premierka nie będzie pusta.
No, mogły być wszystkie puste. Trąbka, szyszki i renifer.
Ciekawe, czy Mikołaja znajdziemy.
Mikołaj.
No, w bonusie.
A, w bonusie, no. No, ciekawe. Bęben, sople, stroik. I zjeżdżamy. Tu mamy kartkę, choinkę i dzwonek. O, to może znowu tutaj gwiazdka. Patrz, tu wtedy też był dzwonek.
No.
Nie, teraz skrzat siedzi. Sanie i czapka.
No, ostatnie cztery.
I ostatnie cztery. Skarpeta, świeca, lizak, no i kula. Dobra, no to sprawdźmy sobie tutaj. Uuu.
Uuu, dwie stówki.
No.
Bogato. Różne. No, już patrz, każde różne, no.
Ale patrz, jak tutaj różne, nie?
No i co?
Dobra, no to
Będzie Mikołaj?
te lampki cały <laughs> czas tu są.
Mm. O.
H, B, N.
B N.
Dobra.
Dobra, ostatnia, ostatnia.
Ostatnia. Ostatnia, czyli co? Ósemka. Została ósemka, no to sprawdźmy. Pod jedynką mamy świecę. Pod dwójeczką szyszki. Dalej jest lizak, skrzat i sople. Tutaj mamy sanie, trąbkę, piernika, choinka, kula i dzwonek. Tutaj mamy kominek, skarpetę i kartkę. Dalej łyżwa, kożuch, czapka.
Tutaj mamy bałwanka, bęben, ciuchcia i ostatnie tutaj cztery, stroik, rękawica, renifer i no i niestety aniołek. Dobra. No to co tutaj? sto pięćdziesiąt, dziesięć tysięcy i dziesięć złotych. Stówka, tysiąc i stówka. No to ostatnia szansa w bonusie. O, coś innego.
Prezenty.
<laughs> Dobra, C,
C. G M.
G M. Dobra.
Pustaczek. No to teraz Paradiso.
No to teraz zdrapeczka Gosi i drapiemy. Paradiso z siódemeczką.
Bądzik.
No.
Czy czy się spisze?
Trzymamy kciuki za Gosię, żeby coś tu fajnego wpadło.
Zoomować ci czeki, może tak jak... O tak o, tak jak zawsze.
Tak jak było? Ja trochę oddaliłam.
Tak?
No.
O. Ale tak jest okej, patrz, cztery łapiesz idealnie.
Chmura flaming. No dobra. No. Pomagaj mi teraz. Chmura i flaming. Tu już nic, a na dole?
Hmm. Nic.
Też nic. Dobra. No to co dalej mamy? Palma i fala. Palma i fala. Falę mamy tu. Palmę mamy tu. Tutaj nie mamy nic. Tutaj nic. A na dole? No jest jeszcze palma.
Tyle.
No i tylko jedna. Dobra, co dalej? Słońce i ośmiornica. Słońce i ośmiornica. Słońce i ośmiornica mamy tu. Tu kolejne słońce. A na dole?
Trzy słońca.
Uuu,
Tyle.
sporo. Dobra. No to co dalej? Nuta i deska. Nutka, deska. Deskę mamy. Hmm, tutaj nic. No to gdzie ta nutka na dole?
Mhm.
O, zobacz.
To nie jedno.
No. Dobra. Kolejne dwa symbole. Piłka i rozgwiazda. Piłka, rozgwiazda. Tu jest piłka. Tu mamy rozgwiazdę. Piłka. A na dole jest rozgwiazda. Dobra. No to co dalej? Napój i łódź. Napój i łódź. Tu jest napój. O, i łódź od razu.
Mhm.
Tutaj łódź.
Hmm. Tutaj łódź. A na dole?
Nic.
No. Dobra. Dalej mamy tęczę i motylka. Tęcza, motyl. Tu jest tęcza. Tutaj motyl. I na dole mamy jeszcze tęczę i motyla. No i dobra. No to co dalej? Parasol i termometr. Tu parasol. Tu nic. Tutaj termometr.
Na dole termometr.
I na dole. Dobra.
No, ostatnie cztery.
Serce i wodolot. Serce, wodolot. Tu wodolot. Tutaj serce. Tu również mamy. A na dole nie ma. No to ostatnie decydujące. Latarnia i krab. Latarnia i krab. No to tak, krabik jest. Latarnia. Tu latarnia. A na dole są latarnie, ale przyblokowane.
I tyle.
No to niestety, Gosiu, bardzo Ci dziękujemy za tą możliwość, że mogliśmy sobie zdrapać tą zdrapeczkę na naszym odcinku. No ale niestety, jak widać, jest pusta, także bardzo nam przykro, ale fajnie, że mogliśmy sobie podrapać. Tak, dawaj. Dawaj te pustaczki.
Daję.
No i co? Cztery kalendarze puste i wygrał tylko jeden. Z siedemnastką mamy dyszkę. Także premierka. No jak to premierka, średnio przeważnie wychodzą. No ale fajnie, że właśnie już jest ta zdrapka, także będziemy chętnie ją sobie wrzucać, wiecie, do takich miksów zdrapek. No i co, kochani, bardzo Wam dziękujemy za oglądanie dzisiejszego odcinka i widzimy się w kolejnym. Także buziaki, pa pa!
Siemanko.